Cześć, nazywam się Dawid. Prowadzę bloga Barbell Kitchen o crossficie i paleo. Jestem też dietetykiem sportowym. Zapoznamy się troszeczkę właśnie z dietą paleo poprzez pierwszy przepis. Śniadanie. Śniadanie jest ważnym posiłkiem, chociaż nie jest posiłkiem najważniejszym. Wszystkim swoim klientom, ludźmi, z którymi pracuję, mówię, że najważniejszym posiłkiem dnia jest posiłek potreningowy. Jednakże duża część z Was nie wyobraża sobie wstać, nie zjeść śniadania i pójść do pracy albo na trening. Jest to bardzo dobry nawyk. Przedstawię Wam dzisiaj ciekawą opcję, alternatywę dla omleta z owsianką, omleta z owsem. Nie jestem fanem owsa, nie wiem, smakuje to dla mnie jak trociny. Szczerze mówiąc, jadłem to kilka razy, zmuszałem się. Pokażę Wam coś, co jest dużo, dużo smaczniejsze i na pewno bardziej wartościowe odżywczo. <clears throat> Zaczynamy od porannego espresso. Podwójne. Dopiero możemy przystępować do gotowania. W skład naszego omleta będą wchodziły owoce. Wszystko tutaj zależy od Was, w zależności od wymagań dnia, wymagań treningu. Mogą to być owoce bardziej słodkie, mniej słodkie. Ja wybrałem coś pomiędzy. Będzie to jedno jabłko, będzie to banan, będą to rodzynki. Jest to duża mieszanka różnego rodzaju cukrów, które będą się uwalniały w określonych odstępach czasu. Tak? Właściwie tak lubię najbardziej projektować te posiłki. Dorzucimy też do posiłku, do naszego omleta wiórki kokosowe. Wiórki kokosowe są bardzo tłuste, opóźnią troszeczkę opróżnienie żołądka, ale też dzięki temu cukier będzie się uwalniał dużo, dużo wolniej. Dadzą Wam też dużo więcej sytości i wzbogacą kalorycznie naszą potrawę. Nie wiem, być może część osób mnie zlinczuje w tym momencie, ale największą bolączką moim zdaniem diety paleo nie jest to, że odpuszczamy sobie tę pizzę czy coś tam. Naprawdę one są gówno warte. Największym problemem diety paleo jest to, że ludzie jedzą za mało. Że jakoś tam ta teoria kalorii gdzieś tam na końcu będzie istniała. Dlatego zmierzenie sobie, policzenie tego raz na jakiś czas naprawdę Wam nie zaszkodzi. Dlatego wiórki kokosowe na pewno podbiją wartość kaloryczną, ale też Dorzucą ciekawego smaku. Oczywiście jajka. Jajka z wolnego wybiegu. Im więcej kury sobie podgryzą jakieś dżowniczki różnego rodzaju ziaren, nie tylko tej pszenicy, nie tylko tego, co tam sypie im hodowca w klatkach, ale właśnie tego, co może znaleźć na wolnym wybiegu. Właśnie tą dżowniczkę, różnego rodzaju ziarna, różnego rodzaju kiełki, one będą się znajdowały w tym jajku. Skład tłuszczów jajek od kur z wolnego wybiegu różni się od tych z chowu klatkowego. Ostatnio na rynku zauważyłem też jaja z tłuszczami omega-3. Kury są karmione dodatkowo algami oraz siemieniem lnianym, dzięki czemu są wzbogacane dużo omega-3. Niestety moim osobistym zdaniem będą one gorszą wersją, gorszym wyborem do jajecznicy. W momencie, kiedy palimy, kiedy podgrzewamy tłuszcze, one ulegają oksydacji. W diecie paleo wykluczamy większość olejów roślinnych. Właśnie przez to, że bardzo szybko się utleniają. Jaja omega-3 na pewno będą super fajne do kąpieli wodnych, do jajek właśnie na miękko, niekoniecznie do jajecznicy, kiedy właśnie podgrzewacie, gdzie tam temperatura przekracza grubo, grubo 100 stopni. Być może część właśnie z tych tłuszczy omega-3 będzie się utleniała. Wtedy warto chyba stosować hodowlane. Zaczynamy. Ścieramy nasze owoce na grubej tarce. Jest to szybka potrawa, naprawdę się szybko to robi. Przy pewnie drugim omlecie będziecie mieli już większą wprawę. Odrobina cytryny, dosłownie parę kropli. Dzięki temu jabłko nie szczernieje, nie utleni się tak szybko. Wrzucamy banana, kroimy go wcześniej, będzie go łatwiej. Banana kroimy wcześniej, będzie go łatwiej nam zmiażdżyć. Wiórki kokosowe, około szklanki, niecała szklanka wiórek kokosowych, kilka rodzynek. Do potraw właśnie z taką dużą ilością cukru, tutaj mamy ten cukier naturalny oczywiście, ale zawiera jednak, owoce zawierają dużo fruktozy, dużo glukozy. Dodaję troszeczkę cynamonu cejlońskiego, on poprawia wrażliwość insulinową, dzięki czemu ten cukier dużo szybciej się wciągnie. Dorzucamy jajka. 2, 3, 4 jajka. Ile właściwie wlezie? Tyle, ile lubicie jeść.
Badania pokazują, że u znacznej ilości ludzi, u około 70-75%, cholesterol we krwi nie wzrasta razem ze spożyciem cholesterolu w pożywieniu. To jest jedna odpowiedź na pewno na pytanie typu, czy taka ilość jajek nam nie zaszkodzi. Drugim pytaniem, które musimy sobie zadać, jest, czy cholesterol powoduje choroby sercowo-naczyniowe. Bo to, czy tłuszcze albo czy jajka nie podnoszą cholesterolu, to jest jedna rzecz. Tak? U 20 do 30% podnoszą. Druga rzecz, czy na pewno wysoki cholesterol powoduje choroby sercowo-naczyniowe. Jeśli popatrzycie na sytuację na przykład taką, kiedy jesteście po treningu, kiedy jesteście lekko przetrenowani, będziecie mieli podwyższony poziom cholesterolu. Kiedy macie złamaną nogę, będziecie mieli podwyższony poziom cholesterolu. Czy podwyższony poziom cholesterolu złamał wam nogę? Nie. Po prostu on występuje w momencie, kiedy organizm mobilizuje się do odbudowy. Dobra, super. Wszystko mieszamy. Nie bójcie się jajek. Jajka działają na pewno przeciwzapalnie. Jajka zawierają cholinę. Jest to związek, który bardzo fajnie przeciwdziała otłuszczonej wątrobie. Czyli w momencie, kiedy mamy troszeczkę tej nadwagi, jajka będą powodowały, że wątroba wypuści więcej kwasów tłuszczowych, a to, co jest najbardziej skorelowane z naszymi problemami sercowo-naczyniowymi, z rakiem, z przedwczesnym zgonem, to jest właśnie otłuszczona wątroba. Dużo, dużo lepszym przewidywaczem, takim tym predyktorem chorób sercowo-naczyniowych czy raka jest otłuszczona wątroba niż poziom cholesterolu. Także jajka w tym wypadku są takim trochę świętym Graalem diety paleo i naprawdę się ich nie bójcie. Często sportowcy patrzą na ilość białka w swojej diecie. Białko jest jednym z jest chyba najważniejszym być może makroskładnikiem diety sportowca. Mamy dość dużo tego białka i to bardzo łatwo przyswajalnego w jajkach. Jest tu pełen skład aminokwasów. Ja czasami dorzucam jeszcze od siebie troszeczkę izolatu. Mam tu izolat Treka. Jedną miarkę. Ten izolat jest akurat waniliowy, będzie super się komponował.
Przyspieszy nam to regenerację. Pamiętacie też do wszystkich takich karbofobów, ludzi bojących się wyrzutu insuliny, ludzi bojących się węglowodanów. Te węglowodany mają znaczenie. Mają znaczenie przy treningu, mają znaczenie po treningu, uzupełniają nasz glikogen mięśniowy. Dzięki nim możecie pracować, dzięki tym węglowodanom możecie robić workout Fran poniżej być może 3 minut, jeśli komuś się uda. Ostatnio widziałem poniżej 2 minut ktoś zrobił. Białko też powoduje wyrzut insuliny. Tak? Także nie tylko węglowodany go powodują, białko też. Nie bójmy się tego. To jest normalna sprawa, normalna, zdrowa sprawa. Mamy niską temperaturę, także nie palimy tutaj masła na pewno. To nie jest stek, tak? To nie jest mięso. Jajka smażymy w niższych temperaturach, dłużej czasu. Kiedy omlet jest taki gruby właśnie jak ten, on ma tutaj ponad centymetr, warto na początku troszeczkę go tam przemieszać, żeby temperatura weszła wyżej. Troszkę przewrócić. Raz wystarczy, tak? Żeby dać mu też szansę ścięcia się i stworzenia takiej jednej warstwy ciasta. Troszeczkę. On się już właśnie na dole ściął i nie przepuszcza tej temperatury wyżej. Czuć mocno właśnie taki owocowy zapach. Zostawiamy na kolejnych parę minut. Znaczy, są dwa sposoby wykończenia tego omleta. Jednym z nich jest obrócenie go na drugą stronę. Robimy to tak, że przykrywamy talerz, obracamy, hop, i przekładamy delikatnie na patelnię. Drugim sposobem jest po prostu włożenie patelni do piekarnika z podgrzewaniem na górę na około jeszcze 5 minut i to w zupełności wystarczy. Minęły kolejne 2-3 minuty. Ten omlet jest już dojrzały na pewno. Przerzucamy go na talerz. Wygląda cudownie, pachnie cudownie. Powolutku, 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 powolutku. Opa. I uwaga, przechodząc na paleo, myśleliście, że nigdy przecinaczka do pizzy wam się już nie przyda. To był błąd.
Uwaga, mamy idealnego omleta owocowego z dużą ilością wiórek kokosowych, z owocami, coś, co może się nadawać zarówno na przedtreningówkę, jak i potreningowy posiłek.